Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, będę dzisiaj mówił o perłach, to, to czym miałem mówić rano, ale były problemy sprzętowe i dlatego mówiłem o sprawach związanych ze złotem. Zresztą dość ciekawe były Wasze pytania i pewnie one posłużą do utworzenia nowego materiału. Teraz chciałem odpowiedzieć, ponieważ w ciągu dnia pokazałem materiał wyłącznie dla wspierających. Bardzo ciekawy materiał, materiał o fluorescencji. Znalazłem niezwykły okaz spinela syntetycznego, który ma zadziwiającą reakcję na ultrafiolet. No i ponieważ oprócz tego spinela syntetycznego w pierścionku były oprawione jeszcze diamenty, pani Beata zadała takie, takie pytanie, ponieważ jeden z tych diamentów miał dość silną reakcję, na, bardzo silną reakcję na światło ultrafioletowe, a do tego wykazywał fosforescencję, mimo że był naturalny, co oczywiście się zdarza, nieczęsto, ale zdarza się. I pani Beata napisała taki komentarz. Ciekawe jest, że niektóre diamenty, naliczyłam cztery spośród czternastu, miały fluorescencję, a pozostałe nie miały. No i tutaj tak jest, cztery sztuki, ponieważ mniej więcej trzydzieści procent diamentów ma niebieską fluorescencję, więc no to akurat powinno ich być pięć. No jest tylko cztery, więc tak jakby jest poniżej przeciętnej. Oznacza to tylko tyle, że te diamenty nie były sortowane ze względu na fosforescencję. W tym momencie tak, fosforescencja obniża cenę diamentów, więc się je wysortowuje z lotów. Ewentualnie sprzedaje się takie loty, całe, całe fluorescencyjne loty po prostu taniej. A fosforescencja za to przez te wszystkie urządzenia takie prawie, prawie do wykrywania diamentów syntetycznych są, te diamenty, które mają fosforescencję, są wykrywane przez, bez względu na to, czy są naturalne, czy syntetyczne, są wykrywane jako syntetyczne. W związku z tym one są usuwane z zestawów kamieni po to, żeby handlowcy nie mieli awantur, że, im kto, że ktoś im będzie zarzucał, że sprzedali mu syntetyczne diamenty zamiast naturalnych.
Dlatego w tych nowych wyrobach czegoś takiego się już nie znajdzie. Tutaj wyrób troszkę starszy i dlatego troszkę ciekawszy, przynajmniej z takiego gemologicznego punktu widzenia. Pamiętajcie, że fluorescencja w tym momencie tak działa rynek, że fluorescencja zabija cenę diamentu. Dawniej to jeszcze było tak, że fluorescencja mogła podnosić cenę diamentu albo ją obniżać. W tym momencie albo w ogóle nie nie wpływa, jeżeli jest słaba, albo jeżeli jest średnia, silna lub bardzo silna, to demoluje cenę i to właściwie wywoławcza cena leci przez pół, a te kamienie i tak sprzedają się taniej, bo po prostu są uważane przez rynek za bardzo, bardzo tanie. Z rynku diamentów informacja taka w sumie z ostatniej chwili, jak Rapaport podał, że w listopadzie małe diamenty dalej tanieją, czyli małe diamenty cały czas tanieją, małe to są poniżej dwa i pół karata i takie od trzech karatów w górę one utrzymują się na, na stałym poziomie. To przynajmniej dotyczy diamentów szlifowanych nowych. Natomiast są diamenty szlifowane w biżuterii, szczególnie te duże powyżej trzech karatów, no to tej ceny po prostu oszalały w porównaniu z tym, co było jeszcze rok temu. To w ogóle nie ma, w ogóle nie ma porównań. To jest, to jest coś niesamowitego. Słuchajcie, no a teraz już minęła siedemnasta pięć, więc możemy zaczynać o perłach. Chciałem Wam pokazać dość ciekawą perłę, jaką udało mi się znaleźć w takim naszyjniku. Naszyjnik wykonany z pereł Akoya, raczej niskiej jakości. Tutaj jedynie ta, ten połysk jest dość ładny, przynajmniej na niektórych perłach. Dobór jest słaby. Perły są właściwie barokowe, one nawet nie są półbarokowe, tylko tak jak widzicie, tutaj mają kształt kropli. To jest właściwie nie do przyjęcia, jeżeli chodzi o Akoję. Zapięcie zresztą nawet sam, po samym zapięciu można stwierdzić, że to jest, że to jest słabe, to jest zapięcie srebrne. Ta część jest chyba w ogóle metalowa, z tego co, z tego co pamiętam, zresztą ona wygląda tak, jak była stalowa, zardzewiała, do tego jedna część sprężyny pękła. Takie, takie perły no, raczej słabszej jakości albo nawet bardzo słabej jakości. Jedynie co grubość masy perłowej jest duża, ale no i tutaj właśnie to Wam też chciałem pokazać, te charakterystyczne cechy Akoi, czyli te pasożyty, które tam się zbierają gdzieś na jądrze i one są właśnie charakterystyczne dla Akoi. W innych perłach te, te ślady po tych pasożytach nie, nie, nie występują. Tutaj właśnie można to oglądać gołym okiem, właściwie gołym okiem takie jak Akoje już średniej jakości można, można odróżnić.
I słuchajcie, wśród tych pereł udało mi się znaleźć jedną, która była strasznie dziwna, mianowicie była bardzo matowa, miała bardzo niski połysk. W tym momencie widzicie ją przez już przy pomocy mikroskopu. Słuchajcie, to wygląda tak, jakby perła w wyniku jakiegoś błędu w trakcie hodowli perłopława, ona, tak jak widzicie, jest całkowicie matowa z jednej strony. Z jednej strony wygląda normalnie, z drugiej strony jest całkiem matowa i ona cała jest pokryta masą perłową. No niestety te zdjęcia mi się tutaj nie, nie udały do końca. Ona cała jest pokryta masą perłową, ale na połowie perły mniej więcej ta masa perłowa jest tak cienka, że widać przez nią jądro. To jest dosyć niezwykłe, bo z reguły jeżeli perła jest bardzo niskiej jakości i po prostu ma cienką masę, cienką tą warstwę perłową, to ta warstwa jest jednolicie cienka. Natomiast tutaj wygląda tak, jakby ta perła obrosła tą masą perłową, ale częściowo, tylko z jednej strony, z jednej strony bardziej, z drugiej strony mniej. Widać przez nią jądro, popatrzcie, to, to co widać, to jest te paski, to jest taka warstwowa budowa jądra. Dlaczego jądro jest takie warstwowe? Dlatego, że jądra do pereł, szczególnie do pereł Akoya, produkuje się z muszli słodkowodnych mięczaków z rzeki Mississippi i Missouri. I ponieważ muszle mają budowę warstwową, więc ta budowa warstwowa jest właśnie widoczna na powierzchni jądra i jeżeli jest cienka warstwa perłowa, to wtedy tą, tą strukturę jądra widać przez warstwę perłową po prostu w zwykłym świetle, czy w zwykłym, czy też w świetle przechodzącym, jeżeli się oświetli bardzo silnym strumieniem światła, oświetli się perłę, to wtedy też można to jądro zobaczyć, jeżeli oczywiście ta warstwa perłowa jest bardzo, bardzo cienka. Rzadko widuje się takie rzeczy, na dobrą sprawę widziałem już nieraz cienką masę perłową, ale nigdy aż tak. Nigdy aż tak i zawsze jeżeli ona jest cienka na perle, to ona generalnie jest mniej więcej tak samo cienka z, z każdej strony perły. Natomiast tutaj pierwszy raz widziałem, żeby z jednej strony ta grubość masy perłowej była większa, a z drugiej mniejsza. To jest zapewne związane z jakimś, z jakąś patologią tworzenia się woreczka perłowego. Najwyraźniej ten woreczek perłowy po prostu nie zamknął się całkiem, albo, albo w ogóle się nie zamknął z jednej strony, albo te komórki po prostu nabłonkowe nie obrosły jądra, albo obrosły go w jakiś nierównomierny sposób i w związku z tym wytworzyło się takie, taka powierzchnia na perle, która jest pokryta bardzo cienką warstwą, całkowicie przeźroczystą warstwą masy perłowej. No i to jest to, co chciałem Wam pokazać dzisiaj. No również takie, takie friki, które człowiek widzi pierwszy raz w życiu, się zdarzają. Ostatnio częściej chyba ludzie zorientowali się, że lubię takie rzeczy oglądać i sporo ludzi przynosi mi takie ciekawostki po prostu, żeby, żeby pokazać, albo po prostu chcą, żebym ja pokazał to Wam. W związku z tym przynoszą i, i dzielą się tym ze mną. Jeżeli macie jakieś pytania, to bardzo proszę, zadajcie je na czacie. Ja patrzę na czat teraz. Ghosthunter, witaj. Dzień dobry. Pani Grażyno, dzień dobry. Pytała Pani o perły, no i proszę, mamy gotowe. Iza Goldoni, dzień dobry. Izo, witaj. No i czekam ewentualnie na pytania, albo popatrzę, słuchajcie, jest jeszcze jedna rzecz, którą, której kiedyś nie zrobiłem i może teraz jest dobry moment na to, mianowicie kiedyś, to chyba było w zeszłym tygodniu, też mówiłem o perłach i przerwałem czat, nie odpowiedziałem na wszystkie pytania, ale słuchajcie, zrobiłem sobie print screena tego, tego czatu i w sumie mogę odpowiedzieć na nie teraz. Wtedy Kamil, Kamil Werner pytał, mówił o tym, że perły podczas noszenia się polerują. Dawał tam przykład naszyjnika, który właśnie nie wiedziano, co z nim zrobić i po, podczas noszenia on się on zaczął lepiej wyglądać. I o tym sposobie, tu Kamil napisał, że o tym sposobie odnowieniu naszyjnika wspominała królowa, chyba chodziło o królową Danii. Tak, w programie o duńskiej biżuterii królewskiej, bo poleca ten film właśnie Kamil. To tak rzeczywiście jest, że, że perły mogą się polerować o ubranie. Pamiętajmy, że pereł nie nosimy na gołe ciało, szczególnie jeżeli to są perły drogie. Jeżeli chcemy, żeby nam długo służyły, to nie nosimy ich na gołe ciało, tylko na ubranie, no i wtedy one rzeczywiście wycierając się tak o, tą, o ten materiał, z którego zrobione jest ubranie, one mogą się polerować. Wtedy Ghost Hunter pytał, że kupiłem trzy sznury pereł, dwa zapięcia dziewięć karatów, jedno osiemnaście karatów z rozetą z ośmiu, z ośmiu małych pereł i rubinem w środku. Londyn tysiąc osiemset siedemdziesiąt. Za wszystko sześćdziesiąt dwa funty. Te wiktoriańskie perły to jest siedemdziesiąt dwie perły, zero przecinek osiem milimetra i odcień bladoróżowy. No ale jak to są takie małe perły, czyli właściwie to są perły ziarnowe, seed, seed pearls, tak się je nazywa, i to są perły, które mają niewielkie ceny. Ich nawet jakbyśmy chcieli je kupić dzisiaj, to one nie są sprzedawane, naturalne, nie są sprzedawane pojedynczo, tylko sprzedawane są w całych zestawach. Te zestawy są drogie, ale o, ich tam tych pereł jest, jest bardzo dużo. Dalej sportowy zapytał, jaka jest wartość sznura pereł z byle jakim zapięciem, sto dwieście złotych, od dwustu do czterystu, takie byle jakie, byle jakie perły z Temu. O tym mówiłem, że na Temu można kupić bardzo, bardzo tanio perły, przy czym one bardzo często mają niską jakość, czyli potrafią być właśnie takie przeźroczyste jak tutaj, także widać jądro, ten połysk jest słaby, no i rozmiar tych pereł jest w granicach sześciu milimetrów, czasami poniżej, czasem pięć i pół, więc to jest, to są małe perły. Taka polityka, panie, napisał wtedy pytanie, czy, czy prawdziwe perły, nie używamy słowa prawdziwe. Ja wiem, że po polsku też tak używa, tak? Czy coś tam jest, czy koral jest prawdziwy, czy perły są prawdziwe, to jest, to jest standardowe, natomiast no, w gemologii mówimy o perłach naturalnych albo hodowanych i o imitacjach pereł. Więc czy perły mają zawsze kilkumilimetrowe przerwy między sobą, czy niekoniecznie? Zawsze powinien być węzełek. Jeżeli węzełków nie ma, to raczej znaczy, że perły, z którymi mamy do czynienia, są bardzo niskiej jakości, albo że to w ogóle nie są perły, tylko imitacje, bo nikomu się nie chciało węzełkować. Natomiast tak jak tutaj, to jest właściwie optymalny sposób przewiązania. Nie wiem, czy nawet te nie są troszkę za ciasno przewiązane. One chyba są troszkę za ciasno, ale powinny być przewiązane mniej więcej tak, przy czym sznur powinien zachowywać cały czas elastyczność. Nie powinno być takiej sytuacji, że sznur jest tak zaciągnięty, że aż układa się w jakieś zygzaki. On po prostu powinien być cały czas, zachowywać się tak jak sznur.
I, a przewiązanie jest po to, żeby perły nie ocierały się o siebie i nie niszczyły. A poza tym, no jeżeli, jeżeli taki naszyjnik się zerwie, no to wtedy spadnie nam jedna perła, a nie wszystkie. Więc łatwiej jest, nawet jeżeli zgubimy jedną perłę, to, to naszyjnik można przewiązać, uratować, po prostu będzie krótszy o jedną perłę. Jeżeli zgubimy wszystkie, no to wtedy one mogą się zniszczyć, możemy nie znaleźć wszystkich, no możemy mieć z tym problemy. Dalej Ghost Hunter wtedy pytał, widziałem niedawno ciekawy sznur pereł, każda inkrustowana złotym drutem we wzór chryzantemy, zapięcie złote, złota głowa smoka, chwytająca w paszcze koło na przeciwnym końcu. No, bardzo ładne, przy czym te inkrustowane perły to jest japoński, japoński wynalazek. Widziałem też rytowane perły, takie szczególnie hodowane perły tej Tahiti, je robi się z jądrami na przykład z opali syntetycznych i wtedy się rzeźbi powierzchnię tak, żeby dorzeźbić się do tego opala syntetycznego, który jest pod spodem, czy może nie syntetycznego, a imitacji opala, bo to też znowu źle mówię, opalami, imitacjami opali i przez to daje to bardzo duży kontrast z tą ciemną barwą perły Tahiti, te, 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 te imitacje opali wyglądają dość tak spektakularnie, także jest to, jest to dość ciekawe. Natomiast inkrustowanie złotem i inkrustowanie masą perłową to są, to są pomysły japońskie i one, i one, te perły uzyskują bardzo wysokie ceny, ale na tamtym rynku japońskim. W Europie, szczerze powiedziawszy, nigdy nie widziałem, nigdy nikt mi nie przyniósł takich pereł, żebym je oceniał. Widziałem je tylko i wyłącznie przy okazji jakichś szkoleń właśnie z zakresu pereł. Sportowy pyta, dlaczego w Anglii jest tak mała wiedza o biżuterii? W Polsce to wszystko idzie na pniu, jeśli sprzedawca nie wie, co ma. Myślę, że nie masz racji. W Anglii jest o wiele większa świadomość biżuterii niż w, niż w Polsce. Takie ja mam przynajmniej odczucia podczas rozmawiania z tymi ludźmi. Oni mają bardzo dużo biżuterii w domach. Oni inwestują w biżuterię, budują w ten sposób taki wielopokoleniowy majątek rodzinny. A to, że te słabe rzeczy, rzeczy, których oni nie cenią, niektórzy, niektórzy potrafią po prostu oddać do charity shopu, do charity shop i tam to jest sprzedawane za grosze, no to być może po prostu oni mają taką, taką ekspresję. Jeżeli chodzi o to, o te sprawy związane z charytatywnością, to, to tam też jest trochę takie przegięcie. Właściwie w Polsce to Nikt się o tą, o te charytatywne zachowania tak nie martwi. Tutaj właściwie wszyscy mają wielką orkiestrę świątecznej pomocy i na tym ich zainteresowanie pomocą komukolwiek się kończy. Natomiast w Anglii co chwilę są jakieś bale charytatywne, jakieś loterie charytatywne i, i pewnie w związku z tym do charity shop oddawane są również rzeczy, które mają wyższą wartość, a charity shop chce je szybko sprzedać, w związku z tym ustala niskie ceny. Ghost Hunter napisał, że ponoć japońskie, chodziło, chodziło o te perły, że japońskie z okresu Meiji ktoś kupił za dwa tysiące funtów. Zapięcie złote, głowa smoka, zależy jak duże to zapięcie, dwa tysiące to dość dużo. Ten okres Meiji to bym raczej nie, to raczej jest współczesne. To jest dość, dość współczesny pomysł, tak przynajmniej, tak przynajmniej ja to widzę. No i to były wszystkie pytania, na które wtedy nie odpowiedziałem. Pani Grażyna pyta, mam kilka sznurków pereł o różnej jakości, a co sądzić o perłach barokowych, nierówno pokrytych i co to jest orient w perłach? No perły barokowe to jest raczej niska jakość, jeżeli są nierówno pokryte masą perłową, no to, no to to jest jeszcze niższa jakość. Niestety ta równomierność wyglądu perły jest kluczowa. No a jakość powierzchni jest kluczowa znowu dla połysku, gdzie połysk jest najważniejszym parametrem jakościowym. Następnym jest średnica lub masa, w zależności od tego, czy mówimy o perłach naturalnych, czy, czy hodowanych. No i no, dlatego te barokowe zawsze są wyceniane najgorzej, mimo to, że one często dają bardzo duże pole do popisu artystom, którzy tworzą z nich biżuterię. Co to jest orient? Orient to jest um, irydescencja na powierzchni pereł. Mamy poblask i czyli overton. Overton, tutaj widzimy zielony overton na tych perłach, na niektórych widzimy różowy, te, które na przykład w tej chwili oglądamy, to mają różowy overton, czyli to jest taka, to jest barwa interferencyjna, tylko właśnie o jednym, o jednym kolorze. Jeżeli perły mają bardzo nierówne powierzchnie, Często jeżeli są barwione, jeżeli mają ciemne barwy, to wtedy widać na nich orient i orient może być równomierny lub, lub nierównomierny, zależy jaka to jest, jaka to jest perła. I orient może, znaczy orient zasadniczo zwiększa wartość pereł, dlatego że tak na przykład jak mamy orient na perłach Tahiti, no to jeżeli będziemy mieli orient zielono na, na szarej perle albo czarnej perle, będziemy mieli orient zielono-fioletowy, to wtedy mówimy o tych perłach oberżyn, czyli barwa oberżynowa, czyli, czyli one wtedy są bardzo, bardzo drogie i chyba najbardziej cenione z tych wszystkich. Też czasem, jeżeli są jaśniejsze, mówi się o nich pikok, też właśnie nawiązując do, do pawia, do, do, do pawiego pióra, które w ten sposób potrafi się mienić. W przypadku pereł słodkowodnych, barokowych, wywołanie na nich orientu na różne sposoby, na przykład poprzez barwienie perły, powierzchni perły na jakieś kolory potrafi wywołać czy zintensyfikować orient. Wtedy też takie perły będą bardziej atrakcyjne do sprzedaży i będą się lepiej sprzedawały za wyższe, za wyższe ceny, a często jest tak, że perły o bardzo niskiej jakości w ogóle nie da się sprzedać, natomiast po barwieniu i wywołaniu orientu one się, znaczy zaczynają być sprzedawalne, pomimo że za niskie ceny, to, to jednak po prostu w ogóle można je sprzedać, nie potrzeba ich mielić i sprzedawać jako proszek do produkcji biżuterii. Eliza napisała, że jak natura potrafi pięknie stworzyć takie cudo. No właśnie, po prostu mięczakom było wygodnie, wygodniej z takimi tworami, czy to perłami, czy pęcherzami, niż z pasożytami albo z jakimiś ciałami obcymi wewnątrz muszli. No i dlatego, dlatego to w ten sposób działa. Beata, dzień dobry Beato, witaj, dziękuję za wspieranie kanału. Był piąty diament, ale świecił słabiej niż te cztery i dlatego go nie policzyłam, czyli statystyka się zgadza. No, mniej więcej trzydzieści procent diamentów powinno świecić. Znaczy to, to znaczy tylko tyle, że te diamenty nie były sortowane w żaden sposób, jeżeli chodzi o yy, czy o fosforescencję, czy o yy, czy o fluorescencję. Tak jak mówię, w tym momencie to jest dość niepożądane. Fosforescencja ze względu na, na to, że niektórym, niektórym nie do końca wykształconym ekspertom wydaje się, że jak jest fosforescencja, to diament na pewno jest syntetyczny, a fluorescencja jest niewskazana, dlatego że bardzo obniża wartość diamentów. Ok, pani Grażyna podziękowała. Dziękuję również. Dziękuję wszystkim za udział w tym live'ie. Zapraszam jutro na siódmą trzydzieści, na około siódmej trzydzieści. Tymczasem będę już kończył. Do usłyszenia.